No okej. <clears throat> Okay. Siemanko, jestem S K X P L. To jest kolejny odcinek z Minecraft. Dzisiaj to jest inny odcinek niż reszta, chociaż jak zawsze inny save. Lecz <clears throat> teraz spróbuję grać tylko na tym. Nie wiem, czy mi się uda. <laughs> Troszkę już długo nie grałem w Minecrafta, pograłem w Call of Duty Black Ops Online. Więc wybaczcie mi troszkę za to. Bo czasami będę robił takie coś, to <laughs> do przyzwyczajenia. Mam tam swoją chatka. No i się dziwicie, <gasps> co tu robi mięso? Chryste, co on robi? No właśnie zacząłem jeść mięso. Już dawno. Chyba już mówiłam o tym nawet. Hmm. Zrobimy sobie kaktusika. Dojdziemy. To zamykamy, tam nie. Jump. <clears throat> A i był jeszcze nowy update, czy jakoś tak to się mówi chyba. No nowe rzeczy. Tak naprawdę niczego nie było nowego. Tylko ten... Inaczej się niszczy na przykład skrzynka. No ja o co chodziło w tym update'cie. Bierzemy troszkę piachu, żebyśmy mieli jeszcze na zapas. <clears throat> Dobra, mamy na zapas. Lecimy. No patrzcie, ile tych świeżaków tu jest. Jak nie byłem, jak nie jadłem mięsa, to w ogóle ich nie było. <laughs> Logika Minecrafta. Kocham ją. To idziemy jeszcze zabić tą owieczkę. I tam. O, i tamtą. Papa. <clears throat> I to szklinka. Mm, już troszkę się nabrało. To tak będziemy do tego. Pójdziemy teraz. To zrobimy faremkę tych kaktusów. Dlatego wziąłem sześć, dwa, cztery, pięć. Seriously?
<clears throat> Ale innego. Takie miejsce. Dobra, kit. Raz i ostatni raz. Czas na ostatni raz. Dobra. Będzie farma już zrobiona. Pierwsza. Jeszcze parę zrobimy, ale nie dziś. Teraz robimy sobie płytki naciskowe, tylko przyda nam się kamień. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa i raz, dwa. Dobra, troszkę węglu. Teraz się nam przyda. No tutaj i tutaj. Zrobimy od razu lepiej. Nie takie coś. Musimy zamykać znów i znów. A tak, to zrobimy też tak, patrzcie. Czekajcie. <clears throat> Idziemy, otwieramy, zamyka się i zamyka się. To będzie wspaniały mechanizm. No. Już troszkę przypalone jest. A mówcie, jeżeli będziecie chcieli, żebym grał Xbox, jeżeli będę jeszcze zdążę, Xbox Live, ten, Call of Duty. Powiedzcie, to ja to zrobię. Jeśli już zdążę. Przed czasem. Tajniki. Attack the power! Attack the power. No i patrzcie, jaki jestem mądry. I zrazu takie pach, pach, pach. Pach, pach, pach. To jest dopiero mechanizm życia. Co nie? Dobra, czas zjeść. To umrę. Dziś się jeszcze popoluję i po, pójdziemy sobie polować. Nowieczki. Ła! Wala pach par! No, tak to się robi. <clears throat> Ile kwiatków.
Wala pach par. Wala wala pach par. Wala wala pach par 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 par. Wala pach par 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 par. Wala wala pach par. Pach par. Jeszcze spieszymy na ogień. Łyżeczkę drewna, na, na, na. Łyżeczkę drewna, na, na, na. Łyżeczkę drewna, na, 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 na. Husarz niestety dzisiaj ode mnie odeszedł. Myślałam, że go naciągnę na, nagra- na nagranie chociaż Call of Duty. Ale nie. Uciekł. Jutro wraca do Danii. Jestem jedynym tutaj chyba Polakiem z naszego okręgu. Bo reszta to powyjeżdżała do Niemiec, a husarz do Danii. Jeszcze chociaż Cytryna został, żeby on nie wyjechał do Francji. <laughs> To to będzie dopiero koszmar. Takie nie. No! God please no! <clears throat> Dobra, idziemy na kolejną owieczkę. Ala pach par. Och, ty asasynie jeden. Będzie cheatowała jedna. Ja w ogóle właśnie z husarzem graliśmy, co nie? Call of Duty. Tu y, w, som, y, w opcji zombie razem z multiplayer. Tu my graliśmy z takim kolesiem cheaterem, normalnie mówię wam. sto procent cheatera. W ogóle cheatował tak się przemieszcz... tak wchodził w takie miejsca, że normalnie on się zombie nie mógł zdobyć. My nie mogliśmy tam wejść. W ogóle jakiś cheater. W ogóle ani razu jeszcze nie umarł. I gdzieś zabił około z tysiaka zombiaków, czajcie? A my umieraliśmy ciągle. <laughs> W ogóle taki cheater, posp cheatus pospolitus. To było straszne, co on w ogóle robił. W ogóle miał nieskończoność naboi. Ja w ogóle nie wiedziałem, co on w ogóle robi. A już pod koniec wyszedł. Gdzieś na dwudziestym siódmym levelu. dwudziestym drugim, przepraszam. Ale w ogóle co on tam robił? Jezu. Naprawdę Cheetos Pospolitus. Co ja dalej mogę piekać? Czekaj. O, do tego.
Te, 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 pa, pa, te, te, ta. Kolejną farmą może zrobimy sobie farmę trzciny. Małp. Map. Co? No. Aha. Zrobimy, zrobimy sobie farmę małp. Map. <laughs> Mądry jestem. O, o, pada. To idziemy do domku? Tak. Ciekawe, czemu tu nie pada. A, bo to Afryka. Jej, wiesz, jestem w Afryce. Te, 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 te. Będę se w Afryce. C, C, C. Jestem dzisiaj w Afryce. C, C, C. Afryce. <clears throat> A w ogóle wam pokażę, co mi się udało zdobyć w około piętnaście minut. Granie na tym serwie. Na tej mapce. Bo znalazłem trzy lokacje obok siebie. Dwie wioski. W jednej była, był kowal. A w drugiej to były tylko jakieś tam kupie domki i ten... E, pola. Zwijaj się. No. A trzecia to była ta lokacja ten... Mm, świątynia piaskowa. No jest Michała. A teraz nie mogę biegać, no patrzcie, jaki żal. Ta gra jest chora, psychicz chora psychicznie. No. Patrzcie. Większość to zdobyłem takich w tych wszystkich świątyniach lub sam zrobiłem. Gdzie jest te mięso? Co, co? Trzeba podzielić na trzy. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. No, jest porówno. Jestem kozakiem, kiem, kiem, kiem. Jestem kozakiem, kiem, kiem, kiem. Jestem kozakiem. Aha. Lol mi się, bie, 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 bie. Lol mi się, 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 się. A to i to jak, ak, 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 ak. Dobra. Ty w ogóle wezmę tego ziomka strącę. Ale nie mogę trafić. Teraz trafiłem. Aha.
P, T, T, T. Połowę ziemniaczków się teraz robi, zrobimy. To miałem też zrobić połowę ich zrobić. No i wszystkie piecki działają. La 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 la. Nie wiem czemu, ale teraz mi się nie chce robić wielkich domków. Jakby taki mały mi wystarczy. Mhm. Witaj, świnko, będziesz na deser. Tam, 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 da, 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 da. O Jezu, ktoś mnie zamknął drzwi. O nie, villager. Gdzie on? Dobry wieczór. Ła, zbija mi się z chały. Miś Petober! Pomocy! Miś Petober! Miś Petober mi waży do domu. Dobra, szybka akcja. Puha, ha, ha, jestem zły. Zły się z tymi łapami, żulu. Patrzcie, jak w ogóle się niszczą skrzynki, widzicie? To właśnie to się zmieniło w tej ten rzeczy. Ale wam spróbuję, dobra, po co? Hmm. Sos pomidorowy z papryką, cebulą. O kurde. On ma łopatę czy co? Hmm. Co masz? Chyba pójdę na niego. Na tę trójeczkę. Dobra, chodźcie. No chodźcie. No chodźcie w trójkę na mnie, w czwórkę. Dobrze, skakuj. Dobra.